Dobra, siemaneczko, z tej strony jak Viper, a dzisiaj ze mną jest
Karwantula.
Krewetka, no. I dzisiaj y, gramy Arankę Duo. Dawaj. A dobra, jest. Dobra. Czy to się nagrywa? To się nagrywa, bo zobaczyłem. Więc to jest... Mam nadzieję, że mi się nic nie zepsuje. Nie będzie lagować, ale myślę, że będzie trochę. No to mój ogólnie pierwszy odcinek z Fortnite'a na komputerze nowym. O, no, już mi się wczytało. No. Krewetka będzie trochę lamił, bo ma, bo jest koło mnie, no i... Yy, no i yy, mamy te same Wi-Fi.
Mam słabego kompa. Mam starego kompa.
No i ma starego kompa, no. Oj.
Nie wiem, gdzie tam jest.
Yy, dobra, pyk, uff. Dobra. Mm. No też możemy lamić, bo to jest nasza pierwsza gra. Dobra. Gdzie lecimy, kreweta?
Nie wiem. Yy,
Mm.
taką miejscówkę. Tutaj.
Okej. Wyskakuj.
A po co?
Hmm. Jeżeli chcecie ze mną grać, nick macie w lewym górnym rogu. Ja mam już zero jeden dziewiętnaście. Mm. Nie będę za dużo gadać, bo będę się skupiał. Okay. Mam nadzieję, że nie będzie zacinać yy, odcinka. Mam, mam famasa. Ej, typy!
Jest już z nami?
Tak.
O no, widzę.
W domku jest jeden.
Nie widzę. Mam pistol.
O Jezu.
Yy, może chodź na creative'a raz głośno.
Co?
Chyba dla ciebie pół grę. Chwila, widzowie, muszę zobaczyć, czy to się nagrywa, tylko musi mi się wczytać.
Tego nie było.
Wejdź, Karwantula.
No.
To dobrze. To się nagrywa. Mam nadzieję, że nic mi się nie zepsuje w tym odcinku. Mm. Ale nie wiem, czy potrzebny mi jest mikrofon.
Jest.
To więc właśnie. Teraz chyba... O, teraz bardzo słychać. Napiszcie w komentarzach, czy teraz bardzo słychać. Tak, bardzo słychać, dobra. <clears throat> Dobra, tak będę do was mówił. Okej, jest. Mm, kreweta, weź... Krewet... A, dobra, kreweta, weź creative. Albo snajp, starcie snajperów. Tylko y, to jest moje nowe, świeże konto nowe, to więc nie dziwcie się, że mam tak mało na nim. Mogę wszystko pokazać. Takie mam skiny. To, takie mam ptaszki i bila mam sobie z nim. Okej. Hmm. Y, ale na jaką mapę idziemy? Na jaką mapę idziemy?
Co? Boksy.
Boksy?
No.
Okej. Okay. <coughs> Przepraszam. Hmm. Mm. Nie, boksy, boksy, boksy. To jest. Ja zaraz idę na mapkę na edytowanie, zobaczymy, jak mi pójdzie. Tylko nie wiem, o co chodzi w jednym, to więc nie dziwcie się. Krewantula jesteś? A nie, jeszcze nie. Kreweta ma słaby kąt. Komp. No te, to już ten jego komp ma chyba z dwanaście lat.
Uh.
Nawet więcej.
Nie.
No mniej, no. jedenaście.
Sześć.
dziesięć.
Sześć lat.
sześć? Około. No to chodź.
To nie jest taki stary ten komputer.
Chodź. Chodź. A ja mam ten komputer od tygodnia. Napiszcie w komentarzach, czy idziecie jutro do szkoły, czy idziecie w ogóle. Bo ja nie będę, ja będę teraz więcej nagrywać, bo dlatego, że oj, mam ospę i teraz jestem chory i teraz mogę sobie nagrywać. Dawaj, Karwantula. Kreweta, no!
Co?
Nie graj na telefonie.
Będę.
Dawaj. Chodź na boksy. Kolejny, kolejny raz się mapa zmieniła. Już? Weszłeś? Dobra, weszłeś. Rozpoczynam. Dobra.
Mm, <laughs> Okej, już kreweta zaczyna się. Jaki mam zez? Zezol mam dzisiaj.
Oj, bardzo.
Ale trafiłem cię za sto dziesięć.
No. To nie wystarczyło.
No to nie wystarczyło niestety. Tak długo rozpoczyna. To przez to, czy mam, że mam odcinek na, nagrywam? Nie wiem. Ale wiem, że mi się nagrywa. Tyle, tyle wiem, bo sprawdziłem, sprawdzałem to. <laughs>
Aj, mało brakowało. Jakbyśmy za tej buły pierwszej nie sprzedał.
No. Ja nie jestem rozgrzany, ja idę zaraz na mapkę na edytowanie. Edytowanie. Edyt. Mam sto... O Jezus, mam sto jedenaście F P S. O. No nie, no to spoko jest.
O Jezu.
Dobra, od razu podjeżdżamy.
E, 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 e.
Serio. <laughs> Ty siemie! Nie mogę wyzywać na odcinku, kurde. Uuu. Uuu.
A.
O nie, nie zatańczyłem. Mam nadzieję, że będzie działać odcinek i nic się nie zepsuje, co nie? Bo mam nadzieję, że będzie działać odcinek.
Co? Mhm.
Długo rozpoczyna. Mm. No nie. Jest. Koło siebie jesteśmy, fajnie. O, postawiłem. Cheatowałem. Serio? Ja. Sam. Ty chamie.
Come on, jakie buły walisz. Tylko nie dziwcie się, że jesteśmy takimi bambolami.
No.
Ja jestem niewyspany po Sylwestrze. O!
A, miałem loa.
Pier-, pierwszy, pierwszy bułę dałem.
No. Po prostu trzeba sprzedać pierwszą bułę i drugą bułę trzeba trafić.
No. Dawaj teraz na emki.
Nie, dzięki.
Okej, nie chcesz na emki, to nie. Uja!
A, dobra.
Yeah!
Nie!
Dałem radę kilofa.
Ale to było łatwe.
No. No, mogliś mnie trafić bułę. Patrz, zbudowałem. Jestem cheat. Dobra. O!
Nie.
Jaki ja bambol. Jaki my bambole. <laughs> Mamy takiego zes... Coś mi się włączyło. Przepraszam. <laughs> TikTok mi się włączył. Pozdro. Kto, kto wie, co to jest? O, postawiłem już. Zbagowałem, patrz. Nie, gdzie mam ciebie? Serio, małpa. Uuu!
Ojej, oj.
Ale bułę dostałem. Uuu.
Nie, bułę z, z M dostałem.
Zamki w głowę.
Bułę.
Mówiłem. Ogólnie jak krem, kamerka będzie jak wbije yy, sto subów.
Pytanie.
To więc... Uja! Pierwsza była z kilofa. Jest dobrze. Ja powinienem dawno ci bułę trafić. Ale bułę dostałeś.
Nie, ładował mi się ten. Nie, magazyn
Spoko. Myślę, myślę, że jeszcze z dwanaście minut odcinka będzie. No nie? Ogólnie Karwentula miał... Yy, Uj, co się stało?
Kogo? O Jezu!
<laughs> Ja ten miał siorbo rybkę, chciał mi dać. O nie? Chciałem skillować i go całkowicie porobić.
No, no, no.
<laughs> No nie.
I don't read.
Mój błąd ci kilofa.
No, no, no. Away. No. No. No i? To może wyciąć.
Dla beki to będzie. Każdy ten fragment jest dla beki, to więc spokojnie widzowie. To co ty mnie zabudowałeś? Tak chciał skillowa. O, łabiga! To partofel.
<laughs> A nie ma.
Partofel.
Wyrównujemy. Nie wiem, przecież ja tu słyszałem.
A, spoko.
A ty dzisiaj jedziesz?
Nie?
Nie?
Nie.
Kiedy jedziesz?
Kiedy mi się zepsuł.
Chciałam ci powiedzieć, że ja jutro wstaję bardzo rano, bo mam na siódmą piętnaście do szkoły.
No i?
Więc cię będę budziła i Kubę.
Okej. Ja, ja i tak nie idę do szkoły.
Spoko, my, my jeszcze programy.
Ja i tak nie, nie idę do szkoły.
Albo zawołam psa i nasika na was.
O! No i bombę sprzedałeś mi.
Tak, sto dwadzieścia.
No. No i tak prowadzę.
Karate Kid.
O, no, fajnie się wydaje. Zawsze lubiłem ten.
Dobra, dawaj teraz na emki. Dawaj tak, buduj. Nie zabuduj całego siebie. Dawaj, na emki. <laughs> Teraz, teraz się leczysz. Ja też się leczę. Bo bułę ci zadałem. Dobra, teraz.
Nie, jednej potki nie wypiłem.
A teraz pompy możemy normalnie. Uuu, to co? Ile ty miałeś H P?
<laughs> dwadzieścia.
Okej. sześćdziesiąt cztery miałeś.
Idealnie na kilo. Idea nie. dwadzieścia.
Nie, tam pisało sześćdziesiąt cztery. Może za killa się dostaje.
No, za kilo.
O, siema! <laughs> Tak, widzieliście? O, była za, była za sto dziesięć.
A, ale zadałem ci przynajmniej, ale... No nie.
Była za dwieście, była za sto dziesięć, ble.
Ej, co? siedem A? Co? Dobra, czekaj, nie zabijaj.
Na M.
A, dobra.
O, ja mam osiem winów.
Ja myślałem, że masz cztery.
Wala bala. Większą bombę ci sprzedałem o dwadzieścia H P. Nie! E, walka o życie!
<laughs> Nie bij.
Nie, nie będę cię wnerwiał na odcinku.
Sadysto.
Nie będę wnerwiał cię na odcinku.
Sadysto nie. Nie bij.
Uh, może pierdzieć mikrofon, przepraszam widzowie. O ty! Ale bułę dostałeś.
Aj, bułę dostałem. No ja powinienem kucać i ten.
Ty, ty, ty masz osiem minut. No, ja mam dziewięć.
Dziewięć.
O jedno prowadzę. O, jesteśmy znowu koło siebie. Znowu ci rozwalę. No, ty ham.
Dzięki. Co? Co jest? Ej, nie mogłem budować. Mam lagi.
Dobra. dziewięć H P masz! Chodź tu! Bo się uleczę. Jest!
No nie, ja mam lagi. Ja mam lagi.
Wiem. Napiszcie widzowie, czy byliście, byliście na dworzu na Sylwestrach. Bo ja nie byłem chyba. Ja mam...
O chory ospość.
Cicho bądź. Sorry, Marcel. Okienko.
No a ty.
Chodź tu, boła. Pożegnaj się ze swoim życiem.
<laughs> No nie, jak się z tej emki.
Piękny materac.
Obraziła się na ciebie. Tu po pierwsze, kochani, yy, Anka sadystuje psa.
Jak to? Nie. Nie!
sto siedemdziesiąt!
A i tak mam więcej minut.
A nie tak duży, żeby...
Dobra, dawaj bez budowania. Kto pierwszy więcej buda da? <laughs> Nie, prawie, ej, czekaj, wyrzucamy macy.
Uuu.
Wyrzucamy macy, bo ja się zbyt pokusiłem na budowanie.
Dobra. A widzisz, nie ma.
No bo ja się przyzwyczaiłem do budowania, ja prawie w każdym meczu buduję.
Takie życie.
Wyrzuciłem pięćset materiałów.
Ja tak samo.
Bez przebliżenia! I teraz była za czterdzieści cztery. Ja!
Ja też się pokusiłem na budowanie.
Ty... No też, widziałem. Wyciągnąłeś budowanie.
No, dodatkowo, bo ja często to buduję. Kiedyś w ogóle nie budowałem, ani jeden raz.
Ale z pompy cię porabia. O nie! Chciałem już!
A, dwa razy.
Chciałem już znowu.
<laughs> No.
Te schody mnie kuszą.
Tak, mnie też.
Żeby postawić choć jedne. O!
A jest taka opcja, że bez budowania.
Ale pokusili się. A ja zlejzerowałem cię z emki.
Nie? Nie, nie moje dziesięć H P miałem. Tam jedno nawet.
Zlejzerowałem cię z emki.
Jedno miałem, bo trzydzieści trzy mi zadałeś cztery razy, wszystkie razy.
Z emki, z emki cię zlejzerowałem. Wyrzucisz.
A tam.
<laughs> Oho!
Dobra, teraz normalnie.
Zaraz kończymy odcinek?
Mhm.
Jeszcze pójdę na mapkę. Nie! A, dobrze. Normalnie. <laughs> Była w głowę za czterdzieści. Uuu, la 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 la.
A, no, ej, nie ma teraz tylko pompa.
Bez, tylko pompa.
Bez M-ki, bez M-ki.
Okej. Okej, no to wyrzucaj M K. Tylko pompa. A!
Palić się
Dobra, jesteśmy porówno.
A jak tak na łóżku?
Najlepiej na
Nie! Co? Postawiło mi się to nasze.
To jeszcze gorzej.
O, nie!
Na razie to ja mam problem z myszką.
O.
Fu, ala. Teraz idę na mapkę z edytowaniem.
Nie, po co?
Tak, bo ja...
Edytowanie jest gówno.
Nie! E, widzowie, wyzywajcie krewetę, napiszcie kreweta to dzban w komentarzach.
Pamiętaj, że bez M-ki.
O, zapomniałem!
Oddaj mimo... Ej, to było już chamskie, daj się raz zabić.
Zapomniałem. Nie, bo ja już, ja już idę na edit.
Tak, to było chamskie. Ale hamule. Ja idę sobie na, na ratowanie.
Dobra. To na razie.
No nie tak na razie.
<laughs> Kurde, nie ma, nie mogę, ej, myszka mi nie działa, halo. Czekajcie, widzowie, ej, widzowie. O, dobra, już. Działa. Myślałam, że mi się zepsuła myszka. Mm, ostatni wyspę. To, to, to? To, to, to chyba. No sprawdzę.
Zaraz mnie wywali. Co się stało? E, widzowie!
O, ja to oglądałem. Ten film.
Widzowie! Y, ty. E, dobra, to chyba był na koniec tego odcinka. Czekajcie, muszę na... Czy... Jest! Myszka! Myszka, uwaga, dawaj. Zakończ odcinek. Myszka.
Musisz ten S C. S C.
S C?
No S C.
Co?
S, C, Y. C.
S, S.
S. Tam masz S C.
No ale to nie działa właśnie. O! Jest!
No.
Dobra widzowie, papa, pa, na razie.